Cześć widzowie, dzisiaj będzie taki odcinek pod tytułem Fotografia uliczna, czyli street photography. No właśnie, zaczynamy. Dobra, a gdzie my tak na dobrą sprawę jesteśmy? Jak zauważyliście, tam jest Kraków Podgórze, informacja, no właśnie, więc jesteśmy na Podgórzu i tu będzie miejsce działania. Jest fajny, ale chciałbym się dostać tam na peron, więc muszę teraz się tam przedostać. A, trochę zarośnięta, inspiruje mnie. R. Tunel. To są przyszłe dwie osoby. Tak wygląda foto. Idziemy dalej. Potrzebuję statyw, nie ma tutaj nic takiego. Zmieniłem opcję, czyli ławeczka. Ale jedzie pociąg, więc trzeba się streszczać. Takie coś nam wyszło. To jeszcze wejdziemy na wiadukt, na kładkę. To generalnie osoby, no ale osoby pędzące w samochodzie to też fotografia uliczna? Tam do stadionu Korony w Krakowie. Dawniej tu była kasa kiedyś. No i być może to kiedyś tak właśnie wyglądało. Kto wie. Idziemy do środka. Nowy. Czasem jakaś drużyna dobrze gra i się mówi, że przejechał walec. No i tutaj mamy taki fajny stadion, tylko niestety nie jest wyremontowany. Może kiedyś to nastąpi. Na Podgórzu idziemy sobie w kierunku rynku podgórskiego. Ależ tu piękne kamieniczki. Może byśmy jakieś foto zrobili, tylko nam uciekł tramwaj. To może za chwilę. I jesteśmy koło Korony w Podgórzu.
Z kamienic udało mi się uchwycić coś takiego. Okno otwarte, zieleń z tyłu. Akcentem tramwajowym kończymy dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzu, co najbardziej Wam się podobało. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!